Polska Gora. Stawiamy na dobrą zabawę. A czemu oni nie grają, tylko dyskutują? Strategię omawiają. Strategię? Jaką strategię? No w końcu ksiądz. Może chce, żeby czysto grali. Gąsiorek! Przy telefonie! Gąsiorek, jak cię złapią za rękę, to może to nie twoja ręka? Natierleś! Ten czas! Ten... Ja ten biało-czerwoni ten biało-czerwoni ten biało-czerwoni biało Oj, coś czuję Rysiu, że my wreszcie coś zarobimy Wciągnąć brzuchy! Musicie dać z siebie wszystko! Prezes patrzy, jak nie dacie z siebie wszystkiego, to żaden nie zrobi tu żadnej kariery O, burza idzie, a tego na treningu nie było Najważniejsze, że jest na kogo postawić. Pan prezes chce tyle kasy postawić na naszych zawodników? Coś ty zgłupiał? Panowie prezes patrzy, no trochę energii, coś tu musimy pobiegać, no? No a jak dajmy na to, yy, sędzia będzie przekupiony i, i ten puchar yy, przypadnie komu innemu. He? Przekupi. Przecież ja sędzie go opłacam. Pół dnia tutaj na pana czatuję. No i niepotrzebnie, bo akurat jestem zajęty. Nie, ale potrzebnie, potrzebnie. Pan poczekaj, ja ma pieniądze do wydania. To nie można było tak od razu zacząć. Mów, mecz będą grali. Zakłady przyjmują. Kurs jaki? Na Berlin, panie prezesie. Na Berlin. Ty musisz kas poluzować, bo ci krew do mózgu nie dopływa Głąbie. Ja się pytam, kurs zakładów jaki? Polska gora. Stawiamy na dobrą zabawę.